Masaż limfatyczny wykonujemy rozgrzanymi dłońmi na ulubiony olejek lub serum. Warto wykonać go jeszcze przed praktyką face yogi. Miękkimi, aktywnymi dłońmi przemasuj dwadzieścia razy kolistymi ruchami okolice ramienia oraz pachy. Gestem rozcierającym przemasuj okolice obojczyków. Powtórz dwadzieścia razy taki gest. Nasadą dłoni palpacyjnymi ruchami przemasuj boki szyi. Palcami ułożonymi w widełki przemasuj okolice uszu. Ułóż kciuk pod okolice brody i kolistymi ruchami rozmasuj tę strefę. Takim samym gestem rozmasuj okolice żuchwy. Palcami wskazującymi przemasuj okolice płatków nosa. Następnie bardzo delikatnie przemasuj okolice